Dzień dobry, Wigilia Bożego Narodzenia, dwudziestego czwartego grudnia. W Gdańsku minus jeden, śnieg trochę leży na górnych tarasach. Jadę do Gdyni. Dzisiaj kurs świąteczny, wyjątkowy, sto kilometrów w jedną stronę przez Kaszuby. Więc nie będzie autostrad, nie będzie dróg szybkiego ruchu, będą spokojne drogi. No, nie licząc dojazdu oczywiście z Gdańska do Gdyni, ja tutaj jadę S-ką, czyli sto dwadzieścia na godzinę. O, Janosik już sygnalizuje jakiś wypadek, a wypadku nie ma. No to nie. Pusto, jak na obwodnicy, naprawdę rewelacyjnie się jedzie. Na razie zużycie kosmicznie duże, trzysta pięćdziesiąt siedem z jedenastu kilometrów. Samochód naładował się do dziewięćdziesięciu sześciu procent. Umyłem go i ruszam na Gdynię. O jedenastej ruszam z Gdyni. Teoretycznie sto kilometrów powinno zająć dwie godziny według nawigacji. Zobaczymy, jak to w praktyce. No ale tak jak mówiłem, to drogi krajowe, wojewódzkie i lokalne na Kaszubach, gdzie jeszcze może być ślisko, może być dużo śniegu. Zobaczymy. Obwodnicą jedzie się bardzo przyjemnie, kiedy jest taki ruch. sto na godzinę w Gdyni na obwodnicy oczywiście są szybsi. A tu się zaczyna nowy, cichy asfalt na kawałku obwodnicy, na węźle Karwiny, Wielki Kack. Jest asfalt, który jest dużo cichszy od reszty asfaltu na obwodnicy. Jest to nowy asfalt, dopiero co wylany i naprawdę tu się jedzie zdecydowanie przyjemniej. Zresztą cała droga, cała ulica Chwaszczyńska przez Karwiny prowadząca jest nowo wykonana, więc pokażę Wam, jak to wygląda. Jest buspas bardzo długi, którym będę mógł się poruszać, jako że jadę elektrykiem Tesla Model S osiemdziesiąt pięć z dwa tysiące czternastego roku. Więc zobaczymy, jak to wygląda na Karwinach teraz po przebudowie.
Ze stówy ograniczenie do sześćdziesięciu, z sześćdziesięciu na pięćdziesiąt, z pięćdziesięciu na czterdzieści, bo łuk zjazdowy. Teraz znowu sześćdziesiąt, a zaraz za sześćdziesiątką jest tablica teren zabudowany, więc pięćdziesiąt. Światła, po prostu masa znaków, bardzo szybko zmieniające się prędkości. Ciężko za tym nadążyć. No ale dobra, tu jest teren zabudowany, pięćdziesiąt na godzinę, Gdynia, Karwiny. Trzy pasy, lewy się kończy, prawy zaczyna jako buspas i ciągnie się całą ulicę Chwaszczyńską, aż do Wielkopolski, aż do zjazdu na ulicę Sopocką do, do lasu. Mimo że nie potrzebuję, to wjadę sobie tutaj na buspas, zobaczymy, jak dobrze się jedzie buspasem. A jak będą autobusy, to nie będzie dobrze się jechać, bo no już nie mogę jechać buspasem, bo zagrodzony przystanek. Tutaj służby drogowe coś robią. No dobra, ale mogę wjechać ponownie na buspas. I tu cały czas pięćdziesiątka oczywiście. No jakby były autobusy czy samochody zjeżdżające w prawo, to niestety by mi przeszkadzały. Już raz tego doświadczyłem, że środkowy czy lewy pas może jechać szybciej niż buspas, bo tu ciągle ktoś albo się zatrzymuje, albo skręca. No ale jeżeli stoi korek, to tak, to jest to rewelacyjne rozwiązanie. Tylko myślę, że po robotach drogowych, które zostały tu zrobione, tutaj korków w dół, no nie wiem, może bardzo rano. Nie bywam tutaj bardzo wcześnie rano, jak wszyscy jadą do pracy, więc może wtedy jest korek rzeczywiście. Światła niezbyt zsynchronizowane. Na razie jeszcze się nie musiałem zatrzymywać na tych światłach, więc nie jest źle. Nie jest tak, że płynnie pięćdziesiąt można jechać, ale, ale się jedzie. No i jadąc pięćdziesiąt, niestety zatrzymuję się na światłach. Więc jeszcze do poprawy.
No i tutaj przystankiem kończy się buspas. Zaczyna się lewoskręt. Ja jadę prosto, więc zmieniłem pas. Cała nowa droga, włącznie tutaj z tym. Dużo się tu buduje po lewej stronie nowych bloków. Fajnie, że to zrobili. Nowa nawierzchnia, bo wcześniej to już było naprawdę takie kolejny, że ciężko się jechało. Tu całe też skrzyżowanie z ulicą Parkową przebudowane. Nowe światła, nowe pasy. Super. No. Tylko ruszyłem tam z zielonego i tutaj stoję na czerwonym znowu. Ulica dziesiątego lutego w Gdyni. Prawie pusta. No dzisiaj ruchu to w ogóle nie ma, bo wszystkie sklepy duże zamknięte. Stały tylko żabki jakieś osiedlowe, gdzie właściciele sami pracują. Tak, już prawie jestem na miejscu. trzydzieści kilometrów, dwadzieścia sześć minut. Na zużyciu dwieście szesnaście, co daje zasięg około trzystu kilometrów w tym samochodzie. Myślę, że na trasie zabytów będzie troszeczkę lepsze. Może nawet poniżej dwudziestu spadnie, no ale wiadomo, ogrzewanie trochę ciągnie. O, proszę. V Elite, co to jest? To cudo elektryczne. M G? Nie wiem. W każdym razie jestem na skwerze Kościuszki. Prawie już o celu, gdzie będę odbierał pasażerów. Więc do zobaczenia po kursie. Zobaczymy, jakie będzie zużycie. Już na powrocie dziewięć kilometrów zrobione, na zużyciu dwieście siedemnaście, a trasa w pierwszą stronę, czyli z Gdyni Głównej, kawałek zabytów, to było sto osiem kilometrów na zużyciu dwieście sześć. No i prawie się udało poniżej dwudziestu zejść, ale nie do końca. Trochę długo to trwało przez problemy zdrowotne dziecka. Niestety choroba lokomocyjna nie wybiera. No a dzisiaj póki co sto pięćdziesiąt dwa kilometry na zużyciu dwieście dwanaście. pięćdziesiąt cztery procent poszło. Więc okolice trzystu zasięg. Pogoda niezbyt fajna, jeden na plusie, deszcz pada.
Zdecydowanie przyjemniejszy niż jazda, bo jazda była krętymi, wąskimi ścieżkami, a tutaj dziewięćdziesiąt na godzinę można jechać. Nawet niektórzy troszkę szybciej jadą i wyprzedzają. Póki co dwadzieścia osiem minut, trzydzieści dwa kilometry, zużycie dwieście dwadzieścia dwa. Jest trochę wyższe niż w tamtą stronę, ale jechałem z Gdyni do Bytowa, a teraz wracam z Bytowa do Gdańska. Jest trochę inna trasa. Trochę szybciej jadę, zdecydowanie szybciej. No, zobaczymy jak dalej pójdzie. Niby mam dojechać na piętnastu procentach, no bo wiadomo, z Kościerzyny do Gdańska to jest zjazd w dół. Bardzo przyjemnie dla elektryka. Jest piękna droga, czarna, pobocze ze śniegiem, las. I tak można jechać. Tylko dwadzieścia kilometrów od Gdańska, a jakie tutaj ilości śniegu leżą. Proszę bardzo. Kawałek za Kolbudami. Białe drzewa, białe pola. Dobrze, że droga czarna. Zgodnie z przewidywaniami mam dojechać na szesnastu procentach, pewnie się skończy na piętnastu. Zaraz się odcinek z górki zaczyna, a ja póki co zużycie dwieście dziesięć z siedemdziesięciu siedmiu kilometrów, godzina i trzy minuty. Więc bardzo ładne tempo, tutaj da się fajnie jechać. A dzisiaj dwieście dwadzieścia kilometrów na zużyciu dwieście jedenaście. Jeszcze spadnie i wyjdzie, że zasięg całej baterii to trzysta kilometrów. Elegancko. Może być. Czemu tu jest czterdzieści? Ktoś to rozumie? Chyba nie. Przez przejście dla pieszych. I prawie na miejscu dwieście czterdzieści kilometrów na zużyciu dwieście cztery. Realnie powinno być zużycie dwieście dwadzieścia, ale że Tesla nie liczy zużycia jak się stoi na P, no to tak to wychodzi potem. Ale tu ruch, panie. Eee, tak. W drodze powrotnej z Bytowa dziewięćdziesiąt siedem kilometrów na zużyciu sto dziewięćdziesiąt. Bardzo ładnie, bardzo mi się to podoba. Ale to było z górki oczywiście. No, temperatury od minus jeden do plus jeden. I to by było na tyle wigilijnego testu po Kaszubach. Dzięki. Wszystkiego dobrego na święta i do zobaczenia. Hej.